ZumiWideo prezentuje.
Centrum Druku Cyfrowego G&G Studio istnieje od 1994 roku. Trzy lokalizacje zapewniają kompleksową ofertę druku cyfrowego i usług reklamowych. Pomarańczowe samochody stały się widocznym akcentem warszawskich ulic, a punkt przy ulicy Lwowskiej 12 wysoce cenią sobie studenci pobliskiego Wydziału Architektury. Punkt przy ulicy Postępu to szybkie, profesjonalne kopiowanie, drukowanie i skanowanie, zlecenia realizowane od ręki, korzystne ceny oraz odbiór i dowóz prac do klienta gratis. Zawsze na czas, zawsze na miejsce. W zakładzie produkcyjnym druku wieloformatowego i usług reklamowych przy ulicy Redutowej G&G Studio realizuje każde wyzwanie. Dla zapewnienia najwyższej jakości technicznej zleceń wyposażenie G&G Studio stanowią maszyny wyłącznie renomowanych firm. Firma zapewnia druk na dowolnym materiale do grubości 10 cm. Ponad 100 wykwalifikowanych pracowników codziennie podejmuje różnorodne zlecenia dla najbardziej wymagających klientów, ale najwyższa jakość usługi to standard dla wszystkich. Potwierdzone europejskimi i polskimi nagrodami doświadczenie w branży oraz szczególna dbałość o spełnienie oczekiwań klienta są gwarantem najwyższej jakości oferowanych usług. G&G Studio zaprasza 24 godziny na dobę.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.